Siemka, to eMKa, witam Was na kolejnym odcinku z serii od 0 do Albiończyka. Dzisiaj troszkę kolejny taki gadany odcinek, dlatego że czytam te komentarze i pytania na live'ach i kolejny temat się nasunął, mianowicie wyciągania i z powrotem wkładania fejmu w nasze bronie, ciuchy i tak dalej. Czy to jest w ogóle w jakikolwiek sposób opłacalne? Generalnie, jeśli wbijemy coś na setkę, albo chcemy wbić na setkę, może od tej strony zacznijmy, to musimy ileś tam fejma wpakować. Możemy oczywiście zrobić to kredytami. Tutaj jest napisane, ile będzie to nas fejma kosztowało, czyli jakbyśmy na przykład jedli książki albo moby zabijali, to nosząc te daggery musielibyśmy zarobić ponad 33 miliony fejma. Albo możemy to połową wartości kredytów zrobić to samo. Tutaj się nie sugerujcie, bo na kredyty są różne przeliczniki i w zdobywaniu, i w wpłacaniu z powrotem. Także nie o tym dzisiaj odcinek, już o tym rozmawialiśmy. Dzisiaj rozmawiamy o tym, że tutaj możemy wbić to kredytami albo fejmem. Ok. I teraz mamy coś na setkę i chcemy z powrotem te kredyty odzyskać i wrzucić je w coś innego. No to mamy taką możliwość. Jeśli nie wiecie, jak to zrobić, to po prostu wchodzicie sobie w tą broń, tutaj klikacie w ten poziom waszej specki, tutaj jest akurat 100 na 120 i przeciągacie pasek o tyle, ile chcecie zmniejszyć. I teraz pokazuje wam się, ile stracicie fejma w tej broni, czyli odpowiada to tylu kredytom zdobytym. Tak, stracicie 30, prawie 4 miliony fejma, które są w tej broni i otrzymacie z tego 13,5 miliona kredytów. Czekajcie, chwila. Czemu tylko 13,5 miliona? To teraz weźmy sobie broń, najlepiej którą mam na jedynkę. Nie wiem, czy w ogóle taką mam, bo tam była na czwórkę i to była w sumie najbliższa, prawda? O, jest na trójkę i w sumie, dobra, na trójkę. Tutaj bardzo mało fejma jest wpakowanego, więc tutaj tylko 48, dobra, 50 tysięcy kredytów by tutaj było. Więc jak ja teraz chcę to wpakować na setkę, to ile tutaj się pokaże? No tutaj nie ma wcale 13,5, ale jest 16 800, no 16 900 mniej więcej jest za całą tą broń, bo dodając jeszcze te parę za dwa levele wcześniej, czy tam za trzy. 16 milionów 900 tysięcy kredytów bym potrzebował, a jak ściągam, to wcale nie dostaję takiej wartości, Tylko dostaję 13,5, czyli prawie 3,4 miliona gdzieś w ogóle sobie wyparowuje. Rozumiecie? Tracicie w tym momencie ponad 3 miliony kredytów za to, że sobie odzyskacie z tego paska, co jest mniej więcej równoważne utracie 20% całości. Co znaczy, że jeśli ja, będąc takim przebiegłym gościem, wezmę sobie i chociażby, powiedzmy, coś tutaj mam wbite takiego łuki. O, jakbym sobie wyciągnął teraz z łuku raz, dwa, trzy, cztery, pięć, z tych co mam setki, powyciągałbym sobie z wszystkich na zero i potem stwierdził, że jednak chcę z powrotem dodać, to już bym nie dodał tych 5, tylko bym dodał 4. Czyli na przykład 5 łuków wyciągnę i zrobię sobie z tego 4 kije. Czyli strata jest ogromna. Tracicie wtedy na 5, tracicie całą broń jedną przy wyciąganiu. Ale to nie koniec. Ja za taką operację wyciągnięcia z tej setki zapłacę 13 milionów za sztukę. Więc jakbym chciał przerzucić 5 broniek tutaj, żeby sobie zrobić 4 gdzie indziej, to bym zapłacił 5 razy 13 milionów. 13 milionów to jest 50 plus 3 razy 5, 65 milionów za wyciągnięcie 5 rzeczy. Przecież to jest chora kasa. Chora kasa za coś takiego. To tracicie 20% fejma i jeszcze płacicie za jedną taką 13 baniek. To się w ogóle nie opłaca. Poza tym warto mieć różne rzeczy, warto w ogóle mieć całą tablicę, jak najwięcej powbijać, więc jeśli zmienia się meta i czy wasz gust, czy chcecie czymś innym pograć, to nie warto wyciągać tego, tylko warto albo <laughs> tak, możecie nawet tak głupio zrobić, że zamiast tych 13 milionów tutaj wpakować, to na jakieś respecce, na jakieś, można powiedzieć, książkach to najgorzej, ale sakwie na expa można tą kasę, którą byście tutaj przewalili na to ściągnięcie, można zainwestować po prostu w zrobienie czegoś nowego i bardzo wam się to płaci, bo tutaj zostanie ta setka, a tam wbijecie już bardzo wysoko. Za ten koszt 13 milionów naprawdę wbijecie wysoko. Korzystając właśnie z respecki i z sakwy na expa. Także polecam gorąco tego nie robić, żeby wyciągać, tylko zainwestować troszkę czasu i zrobić sobie coś nowego, bo meta się zmienia i raz będzie to dobre, raz będzie tamto dobre. Się okaże, że wy sobie wyciągnęliście i władowaliście wszystko chociażby w arcane'y. I arcane'y na przykład dostaną teraz gigantycznego nerfa, a łuki nagle stają się znowu mega grywalne.
I wy macie arcane'y zrobione trochę, bo w sumie nie całe, które są niegrywalne i pojawiają się łuki, które są grywalne, ale wy z nich już wyciągnęliście te specki, więc musicie je od nowa robić. I co, znowu przerzucicie z arcane'ów tutaj i znowu stracicie 20%? I znowu zapłacicie kupę siana, żeby to zrobić? Bez sensu. Taka operacja to jest tak naprawdę ostateczność, którą rzadko kto się tutaj dopuszcza, bo jest skrajnie nieopłacalna. Więc, tak jak powiedziałem, jeśli macie już takie myśli, to się zastanówcie 3 razy, czy naprawdę jest to opłacalny biznes, żeby coś takiego robić, czy nie lepiej siąść faktycznie i zrobić sobie nową brońkę, a jak meta się znowu zmieni, to będziecie mieli dalej czym grać, bo nie zostaniecie z tym nowym czymś bez tych wszystkich starych broni, którymi graliście wcześniej, które uważaliście, że są słabe, a nagle był update i się okazuje, że jednak one są fajne, a wy ich nie macie. Dobra, to by było na tyle dzisiaj. Dzięki, że wpadliście, trzymajcie się, do zobaczenia na kolejnym odcinku, bądź live na Twitchu, do którego link jak zawsze macie poniżej.